Witam, witam. Simba. Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Stwierdziłam, że nagram sobie takiego luźnego vloga ze świąt. Jest dzisiaj czwartek. Już dzisiaj nie idziemy do szkoły. Jest godzina trochę po 11, już się ogarnęłam, zjadłam śniadanie i w ogóle. Jeszcze gadałam z moimi przyjaciółkami. Teraz będę się dalej ogarniać. I mam w planach troszeczkę posprzątać pokój, bo trochę jest, to będą takie, wiecie, świąteczne porządki. Niestety chyba nie mam żadnych dekoracji takich typowo wielkanocnych. Ja się już ogarnęłam jakiś czas temu, pomalowałam się nawet. I w sumie ogarnęłam, że dzisiaj nigdzie nie idę i w sumie to bez sensu to zrobiłam.
Siema.
Dzieci z drugiej C. Pozdrawiamy dzieci z drugiej C.
Nie dodawaj tego do vloga.
Ale mnie nie ogląda. Chyba że ogląda.
Właśnie. Niczym Adam.
Pozdrawiam Adama.
Pozdrawiam.
Zrobiłam sobie kawusię. Za niedługo pewnie będę jeść obiad. I no i to w sumie tyle, nie? Ogólnie nic ciekawego nie robię, więc nie nagrywam, bo nic ciekawego nie robię i w sumie nie mam co nagrywać. Hejka kochani! Jest godzina 16:10, ja sobie będę jeść obiad. Zrobiłam sobie makaron ze szpinakiem i pieczarkami. I wyglądam sobie samosie. Jest godzina 22:10. Ja się właśnie umyłam i umyłam też włosy. I robimy skincare. Jest już piątek, godzina 10:30. Robiłam sobie śniadanie. Jedna kanapka jest z humusem, jak prawie codziennie, a druga jest jakąś pastą z bakłażanem. Nie wiem, nie wiem. I ogórek. Malujemy się. To będzie jakby trochę aktualizacja mojego codziennego makijażu, bo się lekko zmienił. Ale w sumie nie będzie to mój codzienny makijaż, bo stwierdziłam chyba, że dzisiaj sobie zrobię kreski, więc używam korektora. Ja mam na razie z Bell. Moim ulubionym jest ten z Nam z matową zakrętką. Jak to sobie wklepię, to teraz biorę puder taki. Wysypuję go na zakrętkę. Biorę gąbeczkę i maczam i sobie daję pod oczy. Dalej biorę róż z paletki Wersow.
Ja sobie go po prostu biorę na pędzelek taki i tak w górę sobie robię. Jak mówiłam, zrobiłam sobie jeszcze kreski do tego. No i tak wyglądam dzisiaj. Siema. Mam mało procent w telefonie, ale będziemy grać w Simsy. Ale nie będę nagrywać, bo nie potrafię. Nie wiem, która jest godzina, ale jestem na etapie robienia domku. Już zrobiłam rodzinkę i zaraz wam ją pokażę. Zrobiłam ogólnie dolnego piętra nie przerabiałam, bo to jest jakby domek z tych gotowych, to po prostu ja przerobiłam tylko górę na razie i dołu mi się nie chce przerabiać, więc zrobię to jutro. Wychodzimy stąd. Jest już prawie 17, więc pora zrobić coś innego niż grać. Ale nudzi mi się. Nudzi mi się. Może zmontuję ten filmik. To jest dobry pomysł. Mamy koszyk. Idziemy święcić koszyk, nie?
Dobra.
Jak Krystiana profilowe.
Nagrywam do vloga. Idziemy na sesję. Daria jest tak samo ubrany jak ja. Ja jestem też tak samo ubrany. Będziemy robić zdjęcia, ale jeszcze idziemy na plac zabaw robić. Ja przejdę całą drabinkę. Daria, nagrasz to, prawda? Chodzę 15 lat na gimnastykę, 8 lat na breakdance i bardzo dobrze umiem grać w koszykówkę. I ogólnie to jestem najbardziej <laughs> lubioną osobą w klasie. Daria, to jest koniec. Ja nie lubię tak. Ale jeszcze to postawimy, czekaj.
No. Mam dla ciebie zakład, Nikola.
Dobra.
Więcej razy przejdzie przez tamte drabinki.
Dobra.
A nie jakiś
Ej, coś zdjęcie zrobiłam! Każdy słyszał zakład. A ja jeszcze nie wchodzę. Najpierw Michał. Tak leci ty skubany! Ej, tak szybko?
Dawaj, Nikola.
Jak będziesz wolno, no to o wiele większe zmęczenie.
Co ty robisz, chłopie?
Oszukiwanko. Dasz radę! No.
Brawo.
Wróciłam do domu. Jem sobie obiad, polecam bardzo. Jutro jest Wielkanoc. Będziemy jeść śniadanie i pewnie, nie wiem, chyba po południu będziemy jechać do cioci. Jest już prawie 16, ale zrobiłam fotki i nagrałam TikToka, więc możecie wbijać. Dobra, kochani, ja lecę montować ten filmik i widzimy się wieczorem, czyli dla Was za chwilę. Jest godzina 21:50. Ja teraz będę oglądać Miraculum, bo stwierdziłam, że sobie pooglądam Miraculum. No i sobie będę oglądać Miraculum. Hejka, kochani! Witam Was w kolejnym dniu. Jest dzisiaj niedziela, godzina 10. Ja już się ogarnęłam, wyprostowałam sobie włosy. Jak Wam mówiłam wczoraj, będziemy jechać do cioci, ale to około godziny 12, w sensie no na 12 mamy być, więc z pół godziny przed tam pojedziemy. I ja się teraz będę malować i ubierać i oczywiście pokażę Wam mój fit. I no, w ogóle zamówiłam sobie wczoraj Sheina, więc jak mi przyjdzie, to Wam pokażę. Ale myślę, że to nie będzie w tym vlogu, tylko już w następnym. Ale wyczekujcie, warto. Dobra, kochani, ja lecę się malować i widzimy się, jak się ogarnę. W ogóle możecie napisać, czy chcecie jakby aktualizację room touru, bo trochę się w pokoju zmieniło i też się trochę zmieni, więc możecie mi pisać, czy chcecie aktualizację room touru, bo tamten był trochę niedokładny, to będzie taki mega dokładny room tour, że będę wam pokazywać w szafkach i w ogóle, no prawie wszystko. No więc na tyle, ja lecę się ogarniać i widzimy się zaraz. Jakiś czas temu wróciłam do domu, już zjadłam obiad i teraz oglądałam Miraculum przez cały czas. I teraz mam w planach posprzątać pokój, bo się trochę narobił syf, więc myślę, że zrobimy to. W ogóle jutro jest poniedziałek, nie idziemy do szkoły, we wtorek też chyba nie idziemy, idziemy dopiero w środę z tego co pamiętam. Wracamy do szkoły w najgorszy dzień tygodnia. Miałam pokazać fidzik, ale zapomniałam. Bluzka jest z Sinsaya, spodnie z H&M-u, pasek jest też z Sinsaya, ten naszyjnik jest z Shein, a ten zrobiła mi Julcia i pierścionki też są od Julci. Dobra, kochani, lecimy sprzątać. W ogóle ciocia nam dała dwa obrazy, które też Wam pokażę, ale to jak będziemy chyba je dopiero wieszać, bo na razie leżą na szafie.
A ja na nią nie dosięgam, więc nie wiem nawet, jak wam pokazać. Jest dopiero 16:30, ale jak posprzątam, to mam w planach zrobić sobie trening. Umyję się i dzisiaj się umyję dość wcześnie, bo nie wiem, jakoś tak, nie wiem, jakoś koło 18:00. Potem będę oglądać Miraculum. Potem sobie zrobię kolację i dalej będę oglądać Miraculum. I jutro pewnie też będę oglądać Miraculum, o ile nie obejrzę dzisiaj wszystkiego, ale wątpię, bo mam jeszcze jeden cały sezon i trochę, więc wątpię, że obejrzę to w jeden dzień. Zapomniałam powiedzieć, ciocia mi namaluje jeszcze obraz do mojego pokoju i on będzie miał trochę związek z Miraculum. Nie mogę się doczekać. Ja już skończyłam sprzątać. Jest godzina 17:30, coś koło tego. I teraz będziemy ćwiczyć. I jakby ktoś był ciekawy, to robię ten trening. Robię go prawie codziennie i polecam, jest bardzo fajny. Robiłam ten trening przed chwilą, ale teraz lecimy się umyć. I jak się umyję, to lecimy oglądać dalej Miraculum. Widzimy się za chwilę. W ogóle muszę jeszcze zmontować tego vloga i zrobić miniaturkę. Ale tą miniaturkę to ja chyba ogarnę jakoś we wtorek. Dobra, widzimy się zaraz. Ja już się umyłam, mam tutaj kawusie i robimy kolację właśnie. I zawiesiliśmy te obrazy, więc pokażę wam je zaraz. Witam, witam. Jest dzisiaj poniedziałek, godzina 10:30. Jem sobie śniadanko. Babkę cytrynową sobie jem ze świąt. To były wczoraj, ale nieważne. No i będę sobie jeść, mam jeszcze kawę i będziemy oglądać Miraculum. No i to na razie tyle. Nie wiem, czy coś będę dzisiaj ciekawego robić. No ale będę się do Was na bieżąco odzywać, co robię i w ogóle. Jeszcze muszę dokończyć montować tego vloga. Już robiłam miniaturkę, więc bardzo mi się podoba, ale miałam dużo prób do tej miniaturki, w sensie nie wychodziła mi kilka razy, ale efekt finalny podoba mi się bardzo. Okej, kochani, to już na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie.